Minął kolejny tydzień wojny na Ukrainie, zatem czas na następny materiał z podsumowania całego konfliktu, jak i wydarzeń z nim związanych. Ja jestem Grzechu40 i zapraszam do wysłuchania mojego reportażu. Przy czym zaczniemy go od gospodarki, potem przejdziemy do geopolityki, zaś na działaniach frontowych zakończymy. Zatem zaczynajmy. A jako pierwszy weźmiemy na tapet temat słynnego Zielonego Ładu. Co ciekawe, po ostatnich zastrzeżeniach zgłaszanych co do owej polityki przez pojedyncze państwa członkowskie Unii Europejskiej, rząd Włoch zaczął poważnie analizować kwestię zawieszenia całego systemu handlu uprawnieniami do emisji CO2, które to uprawnienia są kluczowym narzędziem całej polityki klimatycznej Unii Europejskiej. Jakby tego było mało, niektóre państwa członkowskie zapowiadają pójście w ślady Włochów, co oznaczałoby być może czasowe, ale jednak zrezygnowanie z dotychczasowego kierunku rozwoju kontynentu. Kwestią kluczową miałyby być tutaj zbyt wysokie ceny energii elektrycznej zgłaszane przez ministra gospodarki Giancarlo Giorgetti. Ceny, które mają powodować, że zasadniczo na terytorium kraju przestaje opłacać się większość jakiejkolwiek produkcji. Dlatego też na wniosek wiceminister do spraw środowiska i bezpieczeństwa energetycznego Wianny Gawy rząd obecnie pracuje nad projektem zanegowania Zielonego Ładu. Co ciekawe, polski premier Donald Tusk także alarmował, że tak wysokie ceny energii elektrycznej po prostu zniszczą polską gospodarkę. Ciekawe jednak, czy polityk cokolwiek z tym faktem zamierza zrobić, czy tylko mówić. Od siebie dodam, że problem jest znacznie większy niż nam się obecnie wydaje, bowiem zgodnie z polityką Zielonego Ładu Polska zobowiązała się do roku 2027 wprowadzić nowe podatki nałożone na osoby ogrzewające swoje domostwa gazem lub węglem. I ma być to forma kary ekologicznej. Problem w tym, że będzie ona dotyczyła praktycznie wszystkich, całego społeczeństwa, bowiem blokowiska z wielkiej płyty ulokowane w miastach także zasilane są z ciepłowni, a ona spala węgiel. Jeżeli ktoś ma ogrzewanie elektryczne, bierze prąd z elektrowni węglowej. Ergo do tych astronomicznie wysokich cen energii trzeba będzie dodać kolejne kilkudziesięcioprocentowe podwyżki, więc już cała produkcja, jaka istnieje, wyemigruje do Chin i do Indii. To poważny problem, którego obecnie dostrzegają zaledwie nieliczni. Skoro jednak mówimy o Unii, warto wspomnieć o wprowadzonym w poniedziałek 16. pakiecie sankcyjnym na Federację Rosyjską i zacytuję tutaj ministra finansów Andrzeja Domańskiego. Cytuję: chcemy, żeby sankcje zostały nałożone w trzecią rocznicę brutalnej agresji Rosji na Ukrainę. Nowy pakiet zawiera między innymi zakaz importu aluminium z Rosji, dodatkowe ograniczenia dla rosyjskiego sektora finansowego oraz dodatkowe restrykcje wobec tzw. floty cieni. Komisja nie wpisała natomiast do niego zakazu importu rosyjskiego gazu skroplonego LNG, na co liczyło wiele państw członkowskich. Koniec cytatu.
Ponadto, jak określił komisarz Unii Europejskiej do spraw gospodarczych Valdis Dombrovskis, pod koniec stycznia podjęto także decyzję o przedłużeniu obecnych sankcji nałożonych na kraj Putina na okres kolejnych 6 miesięcy. A teraz przejdziemy do znacznie mniej optymistycznych tematów, choć Zielony Ład już w zasadzie do nich nie należał, mianowicie Ameryka. Po pierwsze, Donald Trump 18 lutego wprowadził kolejną falę ceł na Europę. Tym razem były to 25% cła nałożone na leki, samochody i półprzewodniki. Od siebie dodam, że jak dotąd na przykład taki rynek samochodów obłożony był zaledwie 2,5% cłami, co oznacza dziesięciokrotny wzrost. Wzrost, który nieomal zahamuje wymianę handlową na tym polu, ale zasadniczo amerykańskiej prezydenturze właśnie o to chodzi, bo tylko jeśli nie będzie się opłacało ściągać towarów z zewnątrz, produkcja powróci do nich do kraju. W Europie na nowych przepisach najbardziej stracą Niemcy, którzy rocznie wysyłali do USA 600 tysięcy samochodów. Po drugie, Ukraina. I tutaj zagłębimy się w wątek na dłużej, bowiem to, co się wydarzyło w ostatnim tygodniu, niejednego wprowadziło w stan permanentnego osłupienia. Ogółem, jak wiecie, już wcześniej omawiałem, że nowy prezydent USA dosyć niepochlebnie wypowiadał się o Wołodymirze Zełenskim, jakoby to on sam odpowiadał za śmierć setek tysięcy rodaków. Oceniałem to na dotychczasowych filmach jako element głębszej strategii, która ma na celu zbudowanie fundamentu pod rozmowę z Rosją. Wiecie, aby siadać do stołu w pozytywnych relacjach, gdzie nikogo nie przedstawiamy jako postać bez winy, nie dzielimy świata na czerń i biel. Niestety, jak pokazał czas, działania Donalda Trumpa sięgnęły o wiele dalej i miały zupełnie inne podłoże. Ale po kolei. Z tego co wiecie, Trump określił, że Ukraina wciągnęła USA w wojnę nie do wygrania. Zaznaczył tym samym, że jego kraj musi odzyskać kapitał, który przekazano walczącym, a w ramach zadośćuczynienia zażądał podpisania umowy na wyłączność wydobycia tzw. Metali ziem rzadkich. O tym już opowiadałem. Problem w tym, że owo ultimatum było praktycznie nierealne do spełnienia, bowiem owe złoża wyceniane są obecnie na Ukrainie na około 500 miliardów dolarów. Czyli znacząco więcej niż cała pomoc wysłana przez USA i wszystkie inne kraje świata od początku wojny. Tak oto, jak podsumował brytyjski The Telegraph, podpisanie umowy byłoby tożsame z nałożeniem na Ukrainę kary znacznie dotkliwszej niż traktat wersalski w przypadku Niemiec po I wojnie światowej. Tym bardziej, że Ameryka zażądała także darmowej obsługi portowej i energetycznej przy produkcji, przetwórstwie, dystrybucji i wydobyciu. Słowem, było to coś nie do przyjęcia, a przypominam, USA nie dały w zamian Ukrainie żadnych gwarancji bezpieczeństwa. Nie ma się zatem czemu dziwić, że jak opublikował Financial Times, powołując się na swoje źródła w Kijowie, gdy 12 lutego odbyło się spotkanie na linii Wołodymir Zełenski, a przedstawiciel USA, sekretarz skarbu Scott Bessent, Zełenski miał dosłownie zmieszać Amerykanina z błotem. Rzekomo jego krzyki było słychać w całym budynku, pomimo zamkniętych drzwi. No i zaczęły się problemy. Zełenski opublikował oświadczenie, w którym określił, cytuję, ekipa prezydenta USA ulega rosyjskiej dezinformacji, przez co Stany Zjednoczone pomagają Putinowi wyjść z wieloletniej izolacji. Putin jest z tego bardzo zadowolony. Wojna kosztowała 320 miliardów dolarów. 120 miliardów zapłaciliśmy my, obywatele Ukrainy. Podatnicy. 200 miliardów to Stany Zjednoczone Ameryki i Unia Europejska. Jeśli mówimy o uzbrojeniu, to pakiet uzbrojenia kosztował 320 miliardów. W sumie USA dało nam 90 miliardów, nieomal pięciokrotnie mniej niż kwota podana przez Waszyngton. Chciałbym zobaczyć więcej prawdy od ekipy Donalda Trumpa. Koniec cytatu. No i długo nie trzeba było czekać, aż na słowa odpowiedział Trump. Cytuję: my tylko dajemy nasze pieniądze. Mieliśmy umowę opartą o metale ziem rzadkich i inne rzeczy, ale oni złamali tę umowę. Złamali ją 2 dni temu. Od siebie tutaj dodam, że Ukraina rzeczywiście zaakceptowała ogólny koncept porozumienia, jednakże zaraz potem zastrzegła, że konieczne będą także gwarancje bezpieczeństwa z Zachodu, których Ameryka rzecz jasna nie planowała dawać. No i zaczęła się wojna totalna. Donald Trump oznajmił publicznie, cytuję: Wołodymir Zełenski jako prezydent wykonał okropną robotę. Jest zainteresowany jedynie czystym zyskiem. To dyktator bez wyborów, który jeśli szybko czegoś nie zrobi, nie będzie miał już kraju. Koniec cytatu. Zełenski odparł, że Ameryka go obraża, każąc mu sprzedawać własną ojczyznę. Jakby tego było mało, jak wiemy, USA w zeszłym tygodniu przeprowadziły pierwszą turę negocjacji z Federacją Rosyjską, mających miejsce w Arabii Saudyjskiej. Co ciekawe, negocjacji, na które w ogóle nie zaproszono nikogo ze strony Ukrainy. I po raz kolejny odwołam się do słów Trumpa. Cytuję: On mógł przyjechać, jeśli by tego chciał, ale nie został zaproszony do Arabii Saudyjskiej. On miał 3 lata i nie było nawet żadnych spotkań ani rozmów, by zatrzymać tę wojnę. Nie podjął żadnych starań, żeby ludzie nie przestali ginąć. Zełenski jest kiepskim komikiem, któremu zależy tylko na pieniądzach. Obecnie nie ma żadnych kart przetargowych w rozmowach z Rosją i powinien wstrzymać się z ingerowaniem w negocjacje pokojowe. Koniec cytatu. Mało tego, Organizacja Narodów Zjednoczonych w trzecią rocznicę konfliktu spisała projekt rezolucji, która ponownie potępia rosyjską agresję i potwierdza zaangażowanie na rzecz suwerenności, niepodległości, jedności i integralności terytorialnej Ukrainy w granicach uznanych międzynarodowo. Co ciekawe, w poprzednich latach USA było wręcz pomysłodawcą podobnej rezolucji i naczelnym sygnatariuszem. W tym roku Donald Trump odmówił podpisania rezolucji i Ameryka wręcz zagłosowała przeciwko jej wejścia w życie. Wiecie, abstrahując od samego znaczenia podobnego dokumentu, bo miało to charakter czysto symboliczny, ONZ spisuje takie papiery, z których totalnie nic nie wynika, nie mają przełożenia na realny świat. Skoro raz podpisano dokument, że Rosja źle zrobiła, że jej nie popieramy, to powinny za nim iść konkretne czyny. Zaś podpisywanie tego samego co roku jest po prostu śmieszne, bo takie rzeczy się nie przedawniają, ale ciężko oprzeć się wrażeniu, że sprawy poszły w ewidentnie fatalnym kierunku, gdzie USA sprawia wrażenie, jakby to z Ukrainą było na wojennej ścieżce, zaś bezkrytycznie przyjęło narrację Putina. Jak podkreśla Reuters, relacje na linii Kijów-Waszyngton są obecnie opłakane i tak złe dotąd nie były. No i w naturalnej konsekwencji nasuwa się pytanie, co z Europą, skoro USA bierze stronę Rosji. To zasadne pytanie, tym bardziej, że już teraz zapowiedziano drugą partię rokowań pokojowych w Rijadzie, na które po raz kolejny nikt z Kijowa nie został zaproszony. Słowem, jest źle, ale abyśmy zrozumieli, skąd tak skrajna niechęć Trumpa do Zełenskiego, musimy się cofnąć jeszcze do roku 2019, kiedy to ten sam Donald Trump, będący na pierwszej kadencji, prowadził rozmowy z Zełenskim na temat Joe Bidena i jego niejasnych interesów w firmie Burisma Holding. Z tego co wiemy, syn Bidena, Hunter Biden, był oficjalnie zatrudniony w owej korporacji zarejestrowanej w raju podatkowym na Cyprze. Korporacji będącej jedną z największych ogólnoświatowych spółek zajmujących się wydobyciem gazu ziemnego. Tak się składa, że zarządcą Burismy był ówcześnie Mykoła Złoczewski, będący także ministrem środowiska Ukrainy. Nie będę się tutaj zagłębiał w szczegóły, bowiem to temat na zupełnie inny film, ale Złoczewski został oskarżony O pranie brudnych pieniędzy i nadużywanie władzy. Zaś ród Bidenów przyjmował od niego znaczące sumy, wydawać by się mogło, że za nic. Jasnym było, że chodzi tutaj o przekręt tak zwanej wielkiej polityki, zaś Donald Trump aż 8 razy wysyłał Zełenskiemu prośby o wszczęcie śledztwa w tej sprawie i odtajnienie dokumentów. Zełenski jednak tego nie zrobił. Uciął wszystkie postępowania i zamiótł sprawę pod dywan. Już wtedy Trump odebrał Ukrainie 400 milionów dolarów pomocy międzynarodowej, zaś obecnie prawdopodobnie mści się za tamte działania. Co będzie dalej, zobaczymy. Jak przedłożyła rzeczniczka Białego Domu Karoline Leavitt, w planach jest ustalenie najważniejszych kwestii dotyczących pokoju i to już w nadchodzącym tygodniu, czyli faktycznie wojna zmierza do zakończenia. Z kolei Waszyngton wydaje się mozolnie i stopniowo dogadywać z Kijowem. W dniu wczorajszym, na ten przykład podczas rozmowy państw grupy G7, Zełenski miał porozmawiać z Trumpem na temat wszystkich wydarzeń. Jak przebiegła rozmowa, nie wiadomo, ale zaraz po niej ukraiński prezydent miał powiedzieć, cytuję: przeprowadziłem dobrą rozmowę z Trumpem. Mam nadzieję, że USA będą kontynuowały swoje wsparcie dla naszego kraju. Koniec cytatu. Jak donosi Bloomberg, na razie nieoficjalnie w przygotowaniu jest także kolejna iteracja umowy partnerskiej pomiędzy USA i Ukrainą. Zgodnie z przeciekami umowa ma obejmować między innymi zobowiązanie trwałej współpracy pomiędzy krajami. Po zakończeniu wojny Ameryka miałaby powołać specjalny fundusz odbudowy, gdzie jej firmy kooperowałyby z Kijowem w ramach podniesienia kraju z kolan. USA miałoby rozpocząć wydobycie słynnych metali ziem rzadkich dla siebie, jednakże zyski z ich wydobycia zasiliłyby przedmiotowy fundusz. Fundusz, którego kapitał byłby wypłacany amerykańskim firmom na odbudowę kraju zniszczonego wojną. I co ciekawe, w tej sprawie wypowiedziała się zarówno wicepremier Ukrainy Olga Stefaniszyna, jak i sam Donald Trump. Ta pierwsza miała powiedzieć, cytuję: trwałe partnerstwo, o to nam chodzi. Negocjacje przebiegały bardzo konstruktywnie, a prawie wszystkie kluczowe szczegóły zostały sfinalizowane. Koniec cytatu. Zaś republikanin miał oznajmić, cytuję: ta umowa, która jest partnerstwem gospodarczym, zapewni Amerykanom odzyskanie dziesiątek miliardów dolarów i sprzętu wojskowego wysłanego do Ukrainy, jednocześnie pomagając ukraińskiej gospodarce w rozwoju, gdy ta brutalna i dzika wojna dobiegnie końca. Koniec cytatu. Słowem, narody chyba doszły do jakiejś formy konsensusu. Co jednak jeszcze ciekawsze, Wladimir Putin zaproponował USA dość podobną umowę gospodarczą, to znaczy zobowiązał się także, że może zaopatrywać Amerykę w metale ziem rzadkich w zamian za to, że amerykańskie firmy poprowadzą inwestycje w tym zakresie na terenie Rosji.
I powołam się tutaj na bezpośredni cytat, cytuję: wspólna eksploatacja złóż. Czemu nie? Chcę podkreślić, że mamy niewątpliwie więcej zasobów tego rodzaju niż Ukraina. Rosyjskie firmy mogłyby dostarczać do 2 milionów ton aluminium rocznie na rynek amerykański, jeśli zostałby on ponownie otwarty. Podobna umowa pomiędzy USA a Ukrainą nie stanowi dla Rosji żadnego problemu. Koniec cytatu. I choć mogłoby się wydawać, że słowa są po prostu zwykłym gdybactwem odrealnionym, niezwiązanym z rzeczywistością, to dosyć szybko zostały potwierdzone przez Donalda Trumpa wpisem na mediach społecznościowych, iż, cytuję, prowadzimy poważne rozmowy z prezydentem Rosji na temat zakończenia wojny na Ukrainie, a także ważnych transakcji rozwoju gospodarczego, które będą miały miejsce. Koniec cytatu. Słowem, ciężko się oprzeć wrażeniu, że Trump jak na finansistę przystało, spoglądając na geopolitykę poprzez rachunek zysków i strat, chce wytargować jak najwięcej od Ukrainy i Federacji Rosyjskiej jednocześnie celem osłabienia Chińskiej Republiki Ludowej. Czy dla Rosji to będzie dobre? Oczywiście, że dobre. Czy dla USA to będzie dobre? Rewelacyjne. Jako ich obywatel byłbym zachwycony. Jednakże czy dla nas to wyjdzie na dobre? Ciężko powiedzieć, bowiem obecnie mali Ukraińcy nie są zapraszani do stolika wielkich graczy, efektem czego możliwe, że nikt nie uwzględni ich interesu, a im mniejsza i słabsza Ukraina, tym słabsza strefa buforowa dla państw paktu NATO. W tym rzecz jasna samej Polski, choć porozumienia działają także w drugą stronę, bowiem jeśli Ameryka dogada się z Rosją i wprowadzi własny biznes nad Dniepr, to mimowolnie da owemu regionowi gwarancję bezpieczeństwa. Nieoficjalnie, ale one będą miały miejsce. I wszyscy musimy być tego świadomi. A teraz temat wojny, choć w pierwszej kolejności tej na Bliskim Wschodzie. Hamas przekazał w czwartek Czerwonemu Krzyżowi ciała 4 zakładników porwanych z Izraela 7 października 2023 roku, między innymi Odeda Lifszyca, dziennikarza i aktywisty pokojowego, który miał również polskie obywatelstwo. Mimo wszystko Izrael ponownie wstrzymał uwolnienie 602 palestyńskich więźniów objętych umową, ogłaszając, że Hamas łamie warunki porozumienia i wszystko stoi pod znakiem zapytania. W sobotę w sprawie wypowiedział się także Benjamin Netanyahu, który zapowiedział pełną gotowość do zerwania rozejmu i wznowienia walk w strefie Gazy na pełną skalę. I nie chcę uchodzić tutaj za jakiegoś wieszcza, ale na moich materiałach zaznaczałem, że pewnie się tak stanie.
Bowiem premier chciał uspokoić opinię publiczną u siebie w kraju, udowadniając, że jest w stanie uwolnić część jeńców. Z kolei długotrwały pokój nie leży w jego interesie, bowiem jego jedynym celem wojny było zniszczenie Hamasu i okupacja regionu, a to się nie udało. Nie zmienia to faktu, że Izrael okupuje teraz pewne obszary Syrii. Niektóre tereny wzgórz Golan Hebrajczycy okupują już od lat, zaś w ostatnim roku poszerzyli swoje strefy okupacyjne, jak ogłosił w niedzielę Netanyahu. Cytuję: Izrael domaga się, by na południu Syrii nie stacjonowały wojska nowego rządu tego państwa. Obszary Al-Kunaitira, Dara i As-Suwajda mają zostać w 100% zdemilitaryzowane. Koniec cytatu. Choć ten sam Izrael oczywiście stacjonuje armią na nie swojej ziemi, zaś w ostatnim okresie zajął kolejne wzgórze, wzgórze Hermon. Mało tego, od ponad miesiąca trwa intensywna operacja antyterrorystyczna na zachodnim brzegu, która tak naprawdę była wkroczeniem hebrajskiej armii ponownie na nie swoje ziemię. Po raz pierwszy od drugiej intifady z roku 2005 na zachodnim brzegu pojawiły się izraelskie czołgi i inny ciężki sprzęt. Przesiedlono tym samym 40 tysięcy Palestyńczyków zamieszkujących obszary graniczne. Słowem, dzieje się, bardzo dużo się dzieje. W Ziemi Świętej wrze jak w tyglu. Przechodząc na koniec do frontu ukraińskiego, no cóż, wiele mówiłem o kwestiach politycznych i rozmowach pokojowych, więc ten wątek skrócę jak najbardziej to tylko możliwe. Na froncie bez zmian. Rosjanie cały czas szturmują na Orikiw, cały czas walczą w rejonach Wielkiej Nowosilki, cały czas posuwają się do przodu w okolicach Dacznych, atakują Andriwkę i zajmują kolejne tereny na przedpolach Nadiwki, Oudatchne oraz Pokrowska. To samo dalej na północ przy Elizawetiwce i Baraniwce. Szczerbyniwka przejmowana, Stupoczki atakowane, Ciasiwiar w ogniu walk, Kolodiazi zagrożone przejęciem, trwają szturmy na pola przed Bogusławką, Zapadne przejmowane, Dworitchna przejęta nieomal w 100%. No i terytoria kontrolowane w obwodzie kurskim sukcesywnie się kurczą. Ergo Ukraina dalej przegrywa tę wojnę, ale nie sposób spodziewać się czegokolwiek innego, skoro przegrywają ją od roku, a przecież Zachód nie zwiększa swoich dostaw militariów na front. Mało tego, jak oznajmił sam Wladimir Putin, w ostatnich dniach armia Federacji Rosyjskiej wkroczyła na terytoria Ukrainy, także nieopodal kurskiego kotła bitewnego i jak sam określił, cytuję, wojska posuwają się naprzód wzdłuż całej linii styczności. Koniec cytatu, co teoretycznie nie zostało potwierdzone przez Kijów, ale oznaczałoby następną falę problemów na tym odcinku. I to tyle. Jak opublikował brytyjski dziennik Daily Mail, UK wraz z Francją prowadzą obecnie rozmowy dotyczące zapewnienia gwarancji bezpieczeństwa dla Kijowa po wojnie. Szczegółów jeszcze nie znamy, jednakże rzekomo mają one opiewać na wysłanie do Ukrainy 30-tysięcznego kontyngentu NATO wraz z zabezpieczeniem myśliwcami i pociskami rakietowymi na granicach samego paktu. Czy podobne założenia mają szansę zaistnieć? Wiele tu zależy od stanowiska słynnego Donalda Trumpa. Trumpa, który już wcześniej obwieszczał, że nie wyśle amerykańskich żołnierzy do Kijowa. Wiemy jednak, że na dniach premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer ma przedstawić sprawę amerykańskiemu prezydentowi. I na koniec raport strat. Od dnia 24 lutego 2022 roku Rosja miała stracić na Ukrainie około 869 530 żołnierzy, 10 182 czołgi, 21 168 bojowych wozów piechoty, 23 652 systemy artyleryjskie, 1299 wyrzutni rakiet, 1083 stanowiska przeciwlotnicze, 370 samolotów, 331 helikopterów, 26 676 bezzałogowych statków powietrznych, 3064 pociski manewrujące, 28 okrętów, 1 okręt podwodny, 38 582 pojazdy i cysterny, a także 3759 jednostek sprzętu specjalnego. Na dziś ode mnie to tyle, więcej informacji dla Was nie mam, mam z kolei nadzieję, że materiał był dla Was jakkolwiek wartościowy merytorycznie. Jeżeli uważacie, że tak, że ciekawie spędziliście czas, czegoś się dowiedzieliście, zachęcam do wsparcia mojej działalności na YouTubie, gdyż nie czerpię żadnych dochodów z reklam, więc każda złotówka jest na wagę złota i za każdą bardzo serdecznie dziękuję. Link do wszelkich form podobnego wsparcia znajduje się w opisie. Kolejna kwestia to wsparcie bierne poprzez łapkowanie, subskrybowanie, wyświetlanie i komentowanie. Hej ludziska, cześć!